Przed chwilą był tu raptor, on w sumie tutaj jest obok nas. Tu chodzi chyba, nie wiem, krokodyl czy coś. A ja siedzę tutaj. <laughs> O, masakra. Nie wiem, czy to Karno tu chodzi? Karno i Uta chyba są obok mnie. Ale chyba zaraz zginę, coś mi się wydaje. No ogólnie sobie czekam na dietę, bo nie tego się nawpierdzielałem. Bo zamiast wziąć radish roota, to wziąłem coś innego. Potato. Tu jest Utah obok nas. Widzę go nawet stąd. No zaraz zginę jak nic. Znaczy co, ja chyba wolę się po prostu wywalić. A! A oni są friendly. <laughs> Nie wydaje mi się, że są friendly. Jakoś tak zawsze jak patrzę na tych. Na krokodyla i raptora, to jakoś tak zawsze najebią mi, prawda? Jak, <laughs> nie wiem, kurwa, chciałem zginąć, a patrzę, a to grupka jest, wiecie. Friendly. <laughs> Ale dziwnie. Jak tutaj będę mógł sobie rosnąć, to ten. Znaczy wiadomo, ja tutaj tylko na chwilę jestem. Tak naprawdę opierdalam to, co mam i tyle. <laughs> Ja, ten on to mały zarąbiste ma dźwięki akurat. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale dodali Night Vision, która jest totalnym gównem. Nie podoba mi się strasznie. No ale co? Tak musi być. A w ogóle ciekawe, jak screeny wychodzą. Zobaczę sobie później. <laughs> Ja i mój kumpel Dejno. <laughs> Zapewne jakbym był wielki, to by mnie opierdzielili tak o, nie? Ale póki jestem gówniak, to... No tam wiecie, to jest taki mixpack jak nie mixpack, nie? Tak myślałem. O, tutaj mam zaram liście. O kurwa, co to się dzieje? Jak to kurwa nie przyjdzie żaden utach, będzie jakiś cud. No zginę to kurwa na bank. Jestem takim smakowitym kąskiem tutaj, że to jest ja pierdzielę. Kurwa, za mną. Ojej, spierdalaj. Do lasu, do lasu, do lasu. Dobra, tu się skampię. Oh my god!
No, przepraszam bardzo. Tenonto. Siemano, siemano widzowie, RakuN z tej strony. Gramy sobie jako Tenonto, bo w sumie w update'cie piątym, tym nowym piątym, jeszcze na nim nie graliśmy. Night Vision doszła, co jest fajną rzeczą, ale jest tak gówniana, wam powiem. <laughs> Totalnie mi się nie podoba. Mam nadzieję, że to zmienią, przynajmniej takie, żeby było w Legacy, to by było miodek. I tak, a propos tego Tenonto, byliśmy na Northwest. Zresztą mamy to coś. Czekajcie, co jest to? Ta, Radish Root. Wzięliśmy to i z Northwest zapierdzielam na bagna. Jestem już praktycznie na miejscu. Ale kurde, tyle ile ja się musiałem skradać, to w życiu się chyba tyle nie skradałem, nie? Bo nie dość, że kurde, karno były jakieś utachy. Krokodyli tyle, że ja pierdzielę. Gramy sobie na U5. Bo dałem wam tam wcześniej info. O kurde, czy ja tu zejdę? Mam nadzieję. O nie! O kurwa, palma mnie zatrzymała. Nie! O ja pierdzielę! Ale close. I słyszałem, że gdzieś tutaj są Tenonto. Co by było mega fajnie się dołączyć. Nie chcę się zabić też, kurde, stracić to teraz to by było coś masakrycznego. Się rozglądam co chwilę, czy nikogo tutaj nie ma, żeby tylko jakiegoś głupio nie paść, nie? No bo jednak akurat Tenonto mamy teraz 36%, ale jak dobije nam, wiecie, ten trójkącik na swampsach właśnie. W sumie czy on tutaj już nie jest? Zaraz zobaczymy. Jeżeli nam to dobije, to mam plus 140% growa, więc to jest mega, mega dużo. Właśnie o tam nam chodzi. Eskę złapałem po drodze. Na chwilę się zatrzymałem. Tam coś jest już leży, martwego. O fuck, a my idziemy w tamtą stronę. Tam coś słyszę. Co to było? Czy to nie był Karno? Wcześniej słyszałem Utachę, później słyszałem Teno i na końcu słyszałem Karno. Totalnie wszystkiego naraz. Najgorzej to by było chyba właśnie Karno spotkać, bo Karno nas wiedzie i nie mamy szans. Przed Utachem może się jeszcze jakoś jeszcze obronimy. Chociaż na to szanse są jakieś 10%. Szczególnie w takim growie, jakim my jesteśmy. Więc jak na razie lecimy po prostu przed siebie. Może coś wiecie, może obyśmy nikogo nie spotkali, jakbyśmy kogoś spotkali, to żeby jakiegoś roślinno-czarnego. To było miodek. No nic, lecimy przed siebie. Raczej gdzieś tutaj już powinien być schodek, chociaż tędy w sumie nie leciałem nigdy. Aż tak przy granicy mapy w sumie. Ale kurde, jak to się uda, to będzie super. Jak dojdę tam żywy, to będzie i tak już dobrze. Przez całą mapę musiałem lecieć. <laughs> Trochę dziwnie, że tak wiecie, pachy ma tutaj bliziutko, tak jakby w linii prostej. Ten on to ma tak jakby porozkładane, ma tak jakby trójkąt cały, więc to jest z tego... Trzeba się nalatać i z tego tak samo trzeba się nalatać, a z tego jest, jak wiecie, strasznie mega powolny. Moim zdaniem powinni to troszkę ułatwić, przynajmniej w jakichś rejonach, żeby one występowały, albo żeby przynajmniej jeden punkt jakiś, gdzie wiecie, żeby oni wszyscy mieli wspólny taki, wiecie, do spotkania się. Chociaż te non to i pachy to jeszcze mają, ale z tego to nie wiem w sumie. Może z tego też ma? A nie, no tam chyba wszyscy tam są. Czy ja gdzieś tutaj znajdę te trójkąciki, bo już tutaj schodzimy jakby z tego miejsca, z tego jakby pola. Abym chciał to jednak zdobyć. Czy ja muszę gdzieś tam dalej po to iść? O nic, dobra, tam jest już ścieżka, więc tutaj będzie grubo. Wchodzimy na ścieżkę. Tak, dobrze mówię? Czy to jeszcze dalej jest? Jakieś kroki po lewej słyszałem? Nie wiem, czy to wiatrak z tyłu mi tak ten buczy, czy... To jakiś mały z tego jest, ale kurde, te z tego, które się odzywają, to one zawsze w pierdziel dostają, więc pewnie zaraz będzie dętka ten chłopek. A, jeszcze w ogóle co stwierdziłem, że raczej nie będę robił filmu z typu właśnie Ptero czy Hipsy czy coś takiego, bo jest to po prostu nudne do oglądania. Przynajmniej tak mi się wydaje, że raczej nie chcielibyście zobaczyć, jak sobie gram Ptero czy coś, w sensie dałem jeden odcinek, ale go od razu usunąłem, bo jakieś kurde, nie wiem, dziwne strasznie mega z nim problemy były. Pisało mi, że jest 4K, było Full HD. Z opisem też coś, kurde, nie było. W ogóle wszystko było jakby takie, wiecie, spierdzielone w tym. Jak go wstawiłem, to okazało się, że 4 godziny temu go wstawiłem, mimo tego, że miałem na prywatnym, więc takie... No nieźle. A, my tu jesteśmy. O, fuck. Niech tu będą roślinożercy, please. Gdzieś takie większe. Ten on to gdzieś tu słyszałem, tylko gdzie one są? Muszę iść bardziej chyba do tamtej strony, żeby mi załapało. Tego radish, nie radish roota, tylko te potato coś tam. Potato i coś jeszcze. O kurde, nic mi nie niucha.
Dobra. Podejdę bliżej. Mam nadzieję, że nie będzie mi to kosztować życie. Też nie chcę się drzeć, żeby, wiecie, nie było żadnej lipy. Może tutaj? Jest to? O! Ale pyszne. <laughs> Opierdzielam sobie jagody. Czy coś dziwnego. Eska mi się skończy. Po Eska sobie skoczyłem później. A poza tym Eska chyba nawet gdzieś tutaj jest. Dobra. Mamy. No i gituwa. O to chodziło. Nie wiem, czy gdzieś sobie siąść, czy kurde poczekać. Może poczekam po prostu na jakieś dźwięki, tak mi się wydaje. On tak chodzi w takim tenon, to plus zaraz tam wzrośnie właśnie grow rate. Gdzie to było? Za mną chyba, nie? Przynajmniej żeby te 50% mieć, to już będzie kurde lepiej, będziemy mogli się jakoś bronić. Może tutaj sobie siąść? Tak. Tu se dupnę gościu w krzaku i będzie gituwa. Dobra, 4,7. Wody ma mało. Dałby się pójść. My daleko nie mamy chyba. Tutaj się łyknę, to się coś stanie? Please. Żeby nic nie było tutaj. Dobra, mamy. Dobra, gdzieś tu się chyba skitram po prostu. I tyle. Tu są nawet spoko krzaki. No i chuj, sobie czekam, a co? <laughs> Dobra, lecimy po wodę.
Bo sobie kurwa żartujecie. Że to jest jakiś kurwa spadek. Nie wytrzymam, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> I co ja mam tam wstawić, kurwa? Nie, no kurwa. Tyle czasu i biegania, i męczenia się, latania po krzakach, sniki, kurde i tak dalej. I wszystko po to, żeby zrobić trzy kroki i się wypierdolić. Jezus Maria, nie. <laughs> Boże, nie wiem, czy to wstawię. Ale kurwa tragedia. Dobra, kurwa nie <laughs> Nie chce mi się, ja pierdolę.